Jak przygotować i prowadzić intrygę w Wampirze? Oczywiście chodzi o sesję lub kampanię, która opiera się na intrygowaniu, czyli na przygotowywaniu i planowaniu intrygi lub powstrzymywaniu spiskowców. Czym się sesja intrygi różni od innych sesji? Przede wszystkim jest to sesja, w której będziemy prowadzili wiele rozmów z bohaterami niezależnymi, będziemy się dowiadywali wielu rzeczy o bohaterach niezależnych, a same działania, jakieś akcje będą czymś raczej rzadszym. Jest to sesja podobna do sesji śledczej w ten sposób, że dużą częścią takiej sesji jest próba dowiedzenia się, o co chodzi. Z tym, że różnica pomiędzy sesją śledczą a sesją intrygi jest taka, że o ile w sesji śledczej próbujemy się dowiedzieć, kto zabił, o tyle w sesji intrygi najpierw próbujemy się dowiedzieć, kto chce zabić lub po co zabił i co jeszcze chce zrobić. I w momencie, kiedy sesja śledcza na ogół się kończy, to my tutaj zaczynamy tę część sesji, która mówi o tym, co trzeba zrobić, żeby powstrzymać kogoś przed zabiciem lub osiągnięciem tego celu, który chce wypełnić. I z tym, co powiedziałem, możemy przejść płynnie do tego, co ja nazywam największymi grzechami sesji intrygi. To są wszystko ogólne rzeczy. Ogólne rzeczy, które można dopasować do każdej sesji intrygi, nie tylko sesji Wampira, ale opowiadając tutaj o tym, w jaki sposób budowałbym później sesję intrygi, będę się opierał głównie na przykładach z Wampira i będę próbował oddać również specyfikę tych wampirzych intryg. A więc jeśli chodzi o grzechy sesji intrygowych, i tu od razu zaznaczam, że to są dla mnie grzechy, to nie jest tak, że koniecznie te sesje będą bardzo złe, kiedy ktoś coś takiego zrobi, a przynajmniej nie dotyczy to wszystkich punktów. Będę to zaznaczał. Punkt pierwszy jest bardzo subiektywny dla mnie. Najczęściej gracze są w intrygach bierni. Mają odkryć, co ktoś chce zrobić, mają kogoś obronić, mają kogoś powstrzymać przed działaniem. Najczęściej są tylko odbiorcami intrygi, kimś, kto próbuje ją po prostu powstrzymać. Dużo ciekawsze w sesjach intrygi jest to, aby gracze również, właśnie zwłaszcza w Wampirze, gdzie wszyscy jesteśmy intrygującymi istotami, abyśmy działali sami, abyśmy mieli również swoje cele do wypełnienia, które również próbujemy wypełnić za pomocą intrygi. Numer 2 z takich grzechów to gracze są całkowicie z zewnątrz. Przybywają do jakiejś krainy, gdzie jest jakiś król, jakiś dwór, jacyś możnowładcy, lub przybywają do jakiegoś miasta, gdzie jest jakiś książę, gdzie są jakieś harpie, jakiś seneszal i teraz z jakiegoś powodu ktoś im mówi: słuchajcie, trzeba uratować księcia, bo prawdopodobnie ktoś coś złego przeciwko niemu planuje. I gracze, postacie graczy, będąc zupełnie z zewnątrz, po pierwsze nie mają specjalnie motywacji do tego, żeby działać, innej niż powinniście to robić, bo ktoś wam kazał, co jest słabą na ogół motywacją, a po drugie są pozbawieni całej masy narzędzi, które pomogłyby im odkryć, co kto chce zrobić, bo nie znają tego środowiska, muszą je dopiero poznać. Najczęściej środowiska, które jest zamknięte, bo przecież intryganci nie otwierają się przed każdym i nie mówią: o hej, jesteście nowi w naszym mieście, to może chcecie się dowiedzieć, jaką intrygę planujemy i jak chcemy obalić księcia.
Numer 3. Coś, co na ogół powoduje, że w sesję intrygi się nie da grać i to uważam, że nie jest tylko moje subiektywne zdanie, to generalnie jest duży błąd, to znaczy przeciwnik jest omnipotentny, zawsze jest o jeden krok do przodu przed graczami, zawsze wie, co oni planują, jego plany są, nawet jeżeli zostały przez graczy w jakiś sposób przewidziane, to zawsze mają jakiś twist w ostatniej chwili, który pokazuje, że to on był na to gotowy, że oni go przewidzą i teraz oszukał ich w jakiś sposób. To może być fajne, jeżeli gramy taką sesję, gdzie chcemy pokazać, że gracze są przeciwko komuś potężnemu i mają małe szanse, ale nie w sesji intrygi, gdzie chcemy, żeby gracze rozwikłali to, co się dzieje, albo coś dla siebie zdobyli, albo z kimś się dogadali. To jest zupełnie inna sesja i na sesji intrygi takie coś powoduje, że właściwie można przestać działać, bo cokolwiek nie zrobimy, to się nie uda, więc po co robić cokolwiek. Numer 4 jest bardzo podobny do grzechu, który często mistrzowie gry popełniają przy sesjach śledztwa. Ważne informacje są podane za mało razy lub za mało dobitnie. Dobra zasada, z którą wielokrotnie się już spotkałem gdzieś w rozmowach w internecie, widać, że ona istnieje i że mistrzowie gry już o niej myślą, to jest zasada 3 razy, czyli jeżeli jest ważna informacja, od której dużo zależy, gracze powinni ją dostać 3 razy lub mieć szansę dostać ją z 3 różnych źródeł. Ta informacja powinna się powtarzać, abyśmy mieli pewność, że gracze A nie przegapili, B nie zbagatelizowali, C nie zapomnieli po prostu. Więc to się powtarza, gracze wtedy rozumieją, że jest to ważne i dociera do nich, że być może na tym jest oparta intryga, może dlatego on się ubrał na zielono i dlatego wszyscy mówią, że on się ubrał na zielono, bo jest człowiekiem z lasu. Z tym punktem wiąże się również błąd tak zwanego wąskiego gardła, czyli miejsca, w którym, czyli informacji, która jest graczom bardzo potrzebna i trudno dostępna i budujemy sesję tak, że gracze muszą się napracować, żeby tę informację zdobyć i może im się to nie udać. Bo jeżeli ta informacja jest im niezbędna, żeby pójść dalej i im się to nie uda, to jesteśmy w sytuacji, w której nie mamy logicznego sposobu, żeby pchnąć sesję do przodu. Gracze nie wiedzą, co dalej zrobić, a my siedzimy i myślimy, jak podsunąć im tę wiadomość, która w sumie powinna być ciężka do zdobycia i im się w sumie nie udało. I robi się taka niezręczna sytuacja, w której albo gracze się zorientują, że coś zrąbali, że teraz mistrz gry im pomaga, albo no, nie róbmy takich miejsc. Zawsze miejmy, jeżeli jest informacja, którą gracze muszą dostać, to na przykład jeżeli ma być ciężka do wydobycia, to może niech sama informacja będzie w miarę prosta do zdobycia, ale ciężkie do wydobycia będzie coś jeszcze, coś dodatkowego, co im bardziej pomoże, co im ułatwi, a nie to, co muszą zdobyć, żeby w ogóle pójść gdzieś dalej. Numer 5, który skwitowałbym zdaniem, moja intryga jest bardzo prosta, ale moi gracze to debile. Nie. Najczęściej gracze nie są debilami. Jasne, zdarzają się, ale to jest rzadkość. Najczęściej po prostu coś, co tobie, mistrzu gry, wydaje się oczywiste, nie jest oczywiste, kiedy patrzy się na to z drugiej strony, kiedy się dostaje informację poszatkowaną, kiedy się nie wie do końca, na co zwrócić większą uwagę, kiedy niekoniecznie dla każdego to, że ktoś jest ubrany na zielono, oznacza, że jest człowiekiem z lasu.
Po prostu. I numer 6. To jest taki grzech, który powoduje moim zdaniem, że w sesji gra się nieznośnie i też właściwie w pewnym momencie gracze przestają mieć ochotę w nią grać. To jest intryga dzieje się pomiędzy bohaterami niezależnymi, a gracze to tylko pionki, ewentualnie obserwatorzy. Jeździmy z miejsca na miejsce, rozmawiamy z jednym NPC-em, on nam mówi, co zaplanował, jedziemy do drugiego, on nam mówi, co zaplanował, dostajemy informacje do przekazania, dzięki temu kolejny coś planuje, ale w międzyczasie wydarzają się jakieś rzeczy i my możemy tylko patrzeć i nagle w pewnym momencie zrozumieć, ach, w tej intrydze chodziło o to, ale on był sprytny ten NPC. No nie, to nie jest fajne. Znaczy rozumiem, że może niektórzy się lubią tak bawić. Ja wolę sesje, w których gracze mają coś do zrobienia i mogą wpłynąć na tę intrygę w interesujący i znaczący sposób. Ale żeby może lepiej wytłumaczyć, czego ja bym chciał od sesji intrygi, takiej sesji intrygi w Wampirze na przykład, to może zacznę od tego, żeby powiedzieć, co ja generalnie rozumiem przez intrygę. To mogło być dobre na początek, ale powiem o tym teraz. A zanim o tym powiem, zrobię małą przerwę na reklamę. Subskrybujcie nas, lajkujcie nasz profil na Facebooku i wspierajcie nas na Patronite. To te filmy będą jeszcze lepsze. Wracamy do tego, czym jest intryga. Moim zdaniem z intrygą mamy do czynienia wtedy, kiedy ktoś za pomocą nie do końca zgodnych z prawem, moralnością lub zasadami sposobem, najczęściej w sposób również tajny, z ukrycia lub nie wprost, chce zmienić status quo w sposób, na którym on zyska. Narzędzie, jakim najczęściej się w takich sytuacjach posługuje, to przekupstwo, szantaż, morderstwo, aczkolwiek pamiętajmy, że morderstwo nie zawsze i bardzo często jest tak, że uciekamy bardzo szybko w prowadzeniu intrygi do tego, że ktoś kogoś zamordował, a to nie zawsze tak musi być. Czasami intryga będzie bardzo ciekawa i wcale nie poleje się krew, bo wbrew pozorom to morderstwo to jest często ostatnia rzecz, którą ktoś by zrobił. Najczęściej więc w intrydze mamy taką sytuację, w której mamy jedno stronnictwo, które chce zachować status quo i drugie, które chce to status quo zmienić. Teraz tych drugich stronnictw, czyli stronnictw, które chcą status quo zmienić, może być więcej. Stronnictwo, które chce zachować status quo na ogół będzie jedno. Może być tak, że te stronnictwa, które chcą zmienić status quo, nie zaangażowałyby się w intrygę same, ale skoro już ktoś zaczął jakąś intrygę ogarniać, to inni chcą się do niego przyłączyć, bo liczą na to, że wspierając go, wspierając tę intrygę, coś na tym ugrają. Może być też tak, że będą miały przekonanie, że jemu się ta intryga nie uda, ale można wesprzeć tych, którzy bronią status quo, aby po ich zwycięstwie jednak to status quo jakoś zmienić. Ale jest tylko jedno stronnictwo, które chce status quo zachować i inne, które chcą status quo zmienić. Najczęściej chodzi o władzę, majątek lub zemstę. Co nam z tego wynika? Najważniejsze w intrydze, którą chcemy poprowadzić, jest to, żebyśmy wiedzieli, kto, Co i dlaczego chce zmienić. Po drugie, abyśmy mieli wymyślone te stronnictwa, dwa lub więcej, abyśmy znali ich mocne i słabe strony, abyśmy znali bardzo konkretnie ich cele i wiedzieli, do czego w wypełnianiu tych celów są gotowi się posunąć. Najczęściej stronnictwo, które utrzymuje status quo, jest stronnictwem, które ma władzę, więc jest w taki oczywisty sposób silniejsze. Stronnictwo, które zaczyna działać w sposób intrygancki, aby tę sytuację zmienić, na ogół jest słabsze i rozumie, że musi doprowadzić do pewnych sytuacji, żeby uzyskać jakąś przewagę nad tym stronnictwem, które jest silniejsze. Na ogół jest tak, że gdyby to, co robią, wyszło na jaw, to stronnictwo, które jest silniejsze, byłoby spokojnie w stanie ich powstrzymać. I to bardzo często wygląda w ten sposób w wampirze. Władza należy do tych wampirów, które są starsze, potężniejsze, które utrzymują od dłuższego czasu, mają silniejsze dyscypliny, potężniejszą krew. Ci, którzy próbują w jakiś sposób odgryźć coś dla siebie, zdobyć coś nowego, zmienić ten status władzy tak, żeby się wspiąć trochę w tej hierarchii, są najczęściej młodszymi wampirami, które dopiero się uczą tego, co to znaczy być wampirem i liczą bardziej na swój spryt niż siłę wprost. A więc znowu, wracając do silnych i słabych stron, zastanówmy się, co sprawia, że stronnictwo, nazwijmy je stronnictwem A, trzyma władzę i w jaki sposób stronnictwo B jest w stanie go o tyle osłabić, żeby fragment tej władzy zdobyć. I tu od razu mówię, w takich intrygach nie musi od razu chodzić o obalenie księcia, wręcz w niektórych sytuacjach będzie to niewiarygodne, że nagle młode wampiry, które pojawiają się w mieście, niedawno stworzone albo stworzone dopiero 10-20 lat temu, planują, jak obalić księcia. Prędzej będą na przykład planować, jak sprawić, aby ich sire, ten, który ich stworzył, gdzieś wkroczył o jeden szczebelek wyżej w drabinie i pociągnął ich za sobą. Na przykład będą walczyli o jakieś lepsze miejsce, na którym mogą się żywić, o jakiś pomniejszy tytuł, dzięki któremu będzie im coś wolno zrobić. Być może będą chcieli ośmieszyć innego wampira, aby on stracił prawo do stworzenia kolejnego wampira i liczą na to, że wejdą na jego miejsce gdzieś w tę kolejkę tych, którzy mogą tworzyć nowe dzieci nocy. A więc tworząc te stronnictwa, pamiętajmy, chcemy wiedzieć, co ich motywuje, chcemy wiedzieć, jakie mają silne i słabe strony, chcemy wiedzieć, w jaki sposób te stronnictwa planują silne swoje i słabe strony przeciwników wykorzystać i do tego wszystkiego, do tego całego sosu dorzucamy naszych graczy, naszych bohaterów, którzy są najważniejsi jak w każdej przygodzie.